Widzi problemu nienawiści do drugiego człowieka, w kłóceniu się, zażywaniu narkotyków, piciu alkoholu i, i uprawianiu bezbożnego, brudnego, obrzydliwego seksu. Co jest nie tak, jeżeli wierzysz w Boga, a aborcja dla ciebie jest opcją, a nie morderstwem? Co jest tak z tym światem? Co jest tak z wami, ludzie? Większość z was, którym podchodzimy, mówicie, że wierzycie w Boga. Chciałbym wam coś powiedzieć. W Biblii jest napisane, że diabeł też wierzy. Całe piekło wierzy w Boga. Szatan, demony, cała moc piekielna, całe piekło wierzy w Boga. Ale oni drżą, jak pisze w Biblii na końcu tego zdania. Diabeł i demony wierzą i drżą. A człowiek, który mówi, że wierzy w Boga, żyje bezbożnie, jakby Boga nie znał. Co jest nie tak? Co jest nie tak z tym światem? Gdzie nastąpił zły skręt? Pan Jezus Chrystus w kazaniu na górze powiedział historię o ludziach, którzy pukali do nieba bram i mówili: Panie, Panie, otwórz nam! W Twoim imieniu prorokowaliśmy, w Twoim imieniu wyganialiśmy demony, w Twoim imieniu robiliśmy tak wielkie rzeczy, przyznawaliśmy się, że wierzymy w Ciebie, że chodzimy do kościoła, robiliśmy krzyżyk na każdym, kości- na każdym znaku krzyża i kościół, który mijaliśmy. A Chrystus im powie: idźcie precz ode mnie, bo wy nie czynicie wolę Ojca. Nieważne, czy wierzysz w Boga. Całe piekło wierzy w Boga i możesz dołączyć do tych, którzy wylądują w, wylądują w piekle, wierząc w Boga. Możesz czuć emocjonalne podniecenie, możesz mieć krzyżyk na szyi, możesz mieć obrazki i medaliony, możesz na kolanach pójść na Czarną Górę, a jednocześnie tak samo pójść do piekła, jak bandyta, jak narkoman, jak morderca. Z całą swoją religią możesz pójść do piekła. Wiecie dlaczego? Bo nie chodzi o to, żebyś wierzył w Boga. Nie chodzi o to, żeby twoje serce było emocjonalnie uniesione. Nie chodzi o to, żebyś klepał pacierze i robił znak krzyża, mijając kościoła, mijając jakiś kościół. Pan Jezus na początku wypowiedzi, kiedy wysłał ludzi do piekła, powiedział: nie, czy nie jesteście posłuszni woli Ojca. Czy jesteś posłuszny Jego woli, skoro wierzysz w Boga? Czy chodzisz w posłuszeństwie Jego woli? Czy chodzisz w posłuszeństwie Jego Synowi? Czy nie kradnij? Czy nie pożądaj? Czy nie kłaniaj się figurom? Nie brzydzi w tobie, nie robi w tobie obrzydliwości? Bo Bóg powiedział, że to jest obrzydliwość. I każdy, kto kłania się figurom, obrazom, każdy, kto pije i wyzywa i nienawidzi drugiego, każdy, kto plotkuje, każdy, kto uprawia bezbożny seks, może wierzyć w Boga, może chodzić co tydzień do kościoła, śpiewać pieśni, może być księdzem, biskupem, papieżem i pastorem, może być popem. Ale to nic nie znaczy, jeżeli nie, nie jesteś posłuszny Słowu Bożemu, jeżeli nie jesteś posłuszny Jego woli.
Posłuszeństwo woli Bożej to jest to, co cechuje ludzi wierzących. Moi drodzy, kochani mieszkańcy Radomia, zwiastujemy wam Chrystusa, zwiastujemy wam Ewangelię, zwiastujemy wam dobrego Boga i nie mówimy wam, że wystarczy, żebyście wierzyli, ale chcemy was zachęcić do poznania prawdziwego Boga i życiu w Jego posłuszeństwie, skoro mówicie, że wierzycie w Niego. Dam wam mały przykład, moi kochani. Uwielbiam historię. Uwielbiam historię i dużo czytam na ten temat. I wierzę, że Adolf Hitler istniał. I wierzę, i mam na to dowody. Książki, relacje żywych świadków, namacalne dowody. Czy to czyni mnie nazistą? Nie. To czyni mnie tylko, że wiem, że Adolf Hitler istniał. I tak samo jest z dziewięćdziesięciu dziewięcioma procent naszego polskiego społeczeństwa. Wiecie, że Bóg jest. Wiecie, że On istnieje i wierzycie w Niego. Ale żyjecie w nieposłuszeństwie Jego woli. Żyjecie w grzechach. Żyjecie we własnych grzechach i jeżeli nie upamiętacie się z własnych grzechów, jeżeli nie uwierzycie Ewangelii, jeżeli nie uwierzycie Słowu Bożemu i nie będziecie Mu posłuszni, z pieśnią na ustach Bogu pójdziecie do piekła. Ale nie musicie, nie musicie, ponieważ Jezus Chrystus przyszedł wyzwolić ludzi, przyszedł wyzwolić nas, przyszedł wyzwolić ciebie z twoich grzechów. Na krzyżu Golgoty dwa tysiące lat temu Syn Boży dał się przybić za wasze wszystkie grzechy. Za wasze wszystkie grzechy, abyście nie poszli do piekła. Ponieważ z uczynków człowiek nie jest zbawiony, tylko łaską Bożą. Religijnego życia nie pójdziesz do piekła, do nieba, nie zasłużysz na to, na niebo. Nie jesteś w stanie nic zrobić, żeby zasłużyć na Bożą przychylność, ponieważ Boże standardy są bardzo wysokie. I na to Jezus Chrystus, Syn Boży, przyszedł, aby cię wyzwolić swojej niewiary, swojej religii, swoich własnych przekonań. Syn Boży cierpiał za wszystkie twoje grzechy, abyś był zbawiony. Jest tylko jeden warunek, moi drodzy, kochani mieszkańcy. Upamiętajcie się ze swoich grzechów i nawróćcie się. Upamiętajcie się ze swoich grzechów, z tradycji, z przekonań. Weźcie Słowo Boże, które wam dzisiaj rozdajemy za darmo i zobaczcie, jaki jest Bóg. Bóg, którego wierzycie, Bóg, którego czcicie. Bo być może może się okazać, że to jest inny Bóg, o którym zawsze myśleliście, o którym zawsze wam mówili, o którym oglądaliście telewizję i słyszeliście na mszach. Ja dostałem taki Nowy Testament w więzieniu trzynaście lat temu i zacząłem czytać. I to, co zacząłem robić, znaczy to, co zaczęło Słowo Boże robić ze mną, przemieliło mnie, ponieważ nie znałem Jezusa Chrystusa, ponieważ myślałem tak jak wszyscy ludzie, że Bóg jest, że Bóg istnieje, ale On ma swoje sprawy, a ja mam swoje sprawy. I On ma swoje problemy, ja mam swoje. Ale w więzieniu zacząłem czytać i zacząłem poznać Ewangelię. Poznałem osobiście poznać Jezusa Chrystusa i wiecie co? On jest inny niż nasza tradycja, niż nasza religia, niż to, co nam wmawiają.
On ciebie kocha. Dlatego nie chce, żebyś poszedł do piekła. Dlatego poszedł na krzyż za wszystkie twoje grzechy. Czy ktoś się za ciebie tak poświęcił, że oddał za ciebie swoje życie? Czy jest ktoś, kto umiał się tak poświęcić, że dał się opluć, dał się bić, dał się znieważać? Tylko Jezus. On, Syn Boży, zszedł z nieba, zostawił swoją koronę chwały i cierpiał, żebyś był zbawiony, żebyś był uratowany z własnych grzechów. I tą dzisiaj Ewangelię wam zwiastujemy. Zwiastujemy wam Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. Jezusa Chrystusa, tego, który przyszedł na ten świat, żeby umrzeć za grzechy wszystkich ludzi i za twoje grzechy.
Brawo dla Gzika!
Nie łudź się, że żyjąc w grzechach wejdziesz do nieba. Nie łudź się, że pójdziesz do czyśćca i to załatwi twoją sprawę, bo nie ma czegoś takiego jak czyściec. Następne kłamstwo naszej polskiej kultury, światowej nawet bym powiedział. W Biblii nie ma tego. Nie wejdziesz do nieba, jak tylko przez ofiarę Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I nikt nie przychodzi inaczej do mnie. Nikt nie przychodzi inaczej do Boga Ojca, jak tylko przeze mnie. Nie ma innej drogi, nie ma innych pośredników. Jest tylko Jezus Chrystus. Ewangelia, którą wam dzisiaj tutaj zwiastujemy, mówi tak. Wszyscy zgrzeszyli i brak im Bożej chwały, ale są darmo usprawiedliwieni w łasce Jezusa Chrystusa.
Przepraszam kolego, ja kiedyś w Piotrkowicach byłem i pan Gzik zrobił zdjęcie z nim.
Wszyscy w oczach Bożych jesteśmy grzesznikami, ale wszyscy możemy być uratowani z własnych grzechów. Może to dzisiaj na tobie nie robi wrażenia. Może dzisiaj się uśmiechasz i powątpiewasz. Może mówisz, co oni gadają? Jaki Bóg, jaki Jezus?
Bardzo dobry człowiek. Dziękuję.
Chciałbym ci zadać jedno pytanie. Jak byłeś w najczarniejszych problemach swojego życia, do kogo się zwracałeś? Jak koledzy zawiodli, jak rodzina, żona, współmałżonek, jak wszystkie środki i pieniądze zawiodły. Co krzyczałeś? Boże, ratuj! I ja tego sam doświadczyłem. W więzieniu krzyknąłem, Boże, ratuj mnie! Ratuj moje życie, bo tonę. I wiecie co? On przyszedł do mojego życia. On zbawił mnie z moich grzechów. On uratował mnie. Stary Grzesiek w więziennej celi umarł. Narodził się nowy. I dzisiaj wam zwiastujemy tego samego Jezusa Chrystusa. Tego, którego możesz zaprosić do swojego życia. Możesz otworzyć na Niego swoje serce, swoje duszę, swoje ciało, swoją myśl. I oddać Mu swoje życie. Co masz do dania Bogu? Swoje grzechy? Swoje przekonania? Co masz do dania Bogu? Nic. Ale On może ci dać swoją łaskę, swoją łaskę i uratować cię z własnych grzechów. To jest Jezus Chrystus, którego wam zwiastujemy. Nie zwiastujemy wam Kościoła. Nie namawiamy was do żadnej religii, moi drodzy. W świecie jest i tak dużo religii. I każda ma swoje racje, przekonanie i każda walczy o swoje. A Jezus Chrystus walczył o to, co jest Jego Ojca. I nie mówił nic, co Jego Ojciec nie dał.
Nie namawiamy was do religii, nie namawiamy was do kościoła. Namawiamy was, żebyście pojednali się z Bogiem poprzez ofiarę Jezusa Chrystusa. Weźcie Nowe Testamenty, które wam tu rozdajemy. Weźcie Biblię, to nic nie kosztuje. A może uratować wasze dusze. Moją to uratowało. Bandyty, którego nikogo nie szanował. Handlarza narkotyków, zbira, którego byście nie chcieli spotkać w ciemnej bramie. Który śmiał się, jak ktoś mu mówił o Bogu. Kazał spier papier moim przyjaciołom, którzy mówili o Bogu. Dzisiaj nie widzę życia poza Jezusem. Dzisiaj ten świat, zobaczcie, w którą stronę idzie ten świat. Wojny, nienawiść. Człowiek człowiekowi wilkiem. Człowiek jest w stanie wydłubać człowiekowi oczy za swoje przekonania, racje. A cóż one są warte? Nienawiść wśród nas jest tak duża. Kto nam ma pomóc? Kto ma nas uratować? Ten świat tonie, ten świat idzie na dno. Grzech, który ten świat wlewa się i idzie na dno. Ten świat tonie. Dziś masz światełko tunelu, w tunelu. Dziś dajemy wam nadzieję. Ma ona na imię Jezus Chrystus. I albo utoniesz z tym światem, i albo przeminiesz jak ten świat w swoich grzechach, albo zawołasz do Chrystusa i wyciągniesz do Niego dłoń, a On ją uchwyci. Moi drodzy, dwa tysiące lat temu Jezus Chrystus przyszedł na ten świat jako baranek Boży. Jak baranek dał się złożyć w ofierze za grzechy tego świata, abyś ty był uratowany. I cierpiał na krzyżu Golgoty, i był opluty, i był znieważany dla twojego zbawienia. I umarł na krzyżu Golgoty, ale trzeciego dnia zmartwychwstał, pokonując grzech, pokonując śmierć, pokonując grób, pokonując swoich wrogów, którzy mniemali, że wygrali, krzyżując go. I pokazał, że prawdziwie jest Bogiem, że prawdziwie śmierć, ani nic, to co nam się wydaje, że jest końcem, ma nad nami władzę. Jezus Chrystus to wszystko pokonał. A po kilku dniach poszedł do Ojca swojego w niebie, przygotować mieszkania swoim dzieciom. I przyjdzie dzień, że On tutaj powróci. I wszystkie znaki na niebie wskazują, że ten świat się powoli przemija, kończy i przemija. Ktokolwiek czytał chociaż raz Biblię, Księgę Objawienia, to zobaczy, że żyjemy w czasach, kiedy zło jest coraz większe, kiedy mrok i grzech jest coraz gęstszy, a grzech nazywany jest dobrem. To tylko wskazuje, że czas przyjścia Jezusa Chrystusa jest coraz bliższy. I przyjdzie dzień, kiedy On powróci. I kilkanaście razy w Słowie Bożym jest napisane, że Jezus Chrystus przyjdzie jak złodziej. Kiedy złodziej przychodzi? Kiedy się nie spodziewasz. Kiedy będziesz mówił, dobrze jest, wszystko jest fajnie, pokój, bezpieczeństwo. A On nagle przyjdzie jak złodziej.
Ale On nie przyjdzie kraść. On przyjdzie po swoje dzieci. On przyjdzie po tych, którzy wybrali Jego drogę. On przyjdzie tych, którzy upamiętali się i odrzucili drogę diabła, weszli na drogę Jezusa. Masz dwie opcje dzisiaj. Dalej iść za diabłem, jak dziecko diabła, albo zostać dzieckiem Bożym, narodzić się na nowo poprzez Jezusa Chrystusa. A kiedy Chrystus przyjdzie, przyjdzie po swoich. I przyjdzie na sąd, już nie przyjdzie jako baranek Boży. Przyjdzie sądzić grzechy tego świata. I obyś nie był znaleziony we własnych grzechach. Twoja religijność ci nic nie pomoże. Twoje religijne życie, ani medaliony, ani obrazki nic ci nie pomogą. Twoja Biblia w szafie ci nic nie pomoże, ani obrazek Matki Boskiej i papieża na ścianie. Nic ci nie pomoże. Dziś jest czas, żeby się upamiętać. Dziś jest czas, żeby nawrócić się ze swoich grzechów. Dziś jest czas, żeby zostawić wszystkie swoje grzechy i przestać w końcu grzeszyć, a zostać dzieckiem Bożym, narodzić się na nowo. Albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg tak kocha ten świat, że poświęcił swojego Syna Jezusa Chrystusa, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, nie umarł, nie poszedł do piekła, ale miał życie wieczne. Chwała Jezusowi! Kochani, uwierzcie Ewangelii, uwierzcie Jezusowi, uwierzcie Jego słowom, uwierzcie to, co wam dzisiaj zwiastujemy, bo zwiastujemy wam dobrą nowinę. Chwała Jezusowi!